Trzy błędy, które popełniasz, kupując robota sprzątającego. Wyższa moc i więcej paskali? Brzmi dobrze, ale to pierwszy błąd. Skupiasz się na mocy, a nie na nawigacji. Robot musi mieć lidar, czyli na przykład tę wieżyczkę u góry. Bez niej jeździ na ślepo i gubi się. Chociaż niektóre modele chowają ten sensor w obudowie. Błąd numer dwa. Bierzesz robota bez sensownej stacji dokującej. Nie chodzi tylko o ładowanie. Stacja powinna co najmniej opróżniać robota z kurzu do specjalnego worka. A jeżeli chcesz model z mopowaniem, to fajnie, żeby stacja nie tylko myła, ale też suszyła nakładki. A najlepiej jak je jeszcze przechowuje, gdy nie mopuje. <laughs> Są też takie bariery jak dozowanie detergentu czy czyszczenie podstawy. Więc jeśli stacja tego nie robi, to ty pozostajesz operatorem robota, a przecież miało być bezobsługowo. Błąd numer trzy. Dajesz się złapać na funkcje, których robot i tak nie wykorzysta. Bo co z tego, jak nie potrafi tych podstawowych, jak omijanie przeszkód, podnoszenie mopa czy wjeżdżanie na próg. Więc najpierw podstawy, potem dodatki. Tym kieruj się podczas wyboru.